R M F Max Nowy Sącz, Renata Pasiut, witam. Jak się nie da, jak się da. Takim powiedzeniem można śmiało podsumować założenia projektu Vantago. Dopisujemy daty do marzeń. W jego ramach znani mieszkańcy Sądecczyzny będą motywować i zarażać pozytywną energią wszystkich tych, którzy chcą coś w życiu osiągnąć. Moimi gośćmi są pomysłodawcy projektu.
Tomek Solecki, witam serdecznie. Od września tego roku będziemy organizować w Nowym Sączu eventy szkoleniowo-edukacyjno-rozrywkowe i one będą dostępne dla każdego całkowicie za darmo. To jest nasz cel. Te eventy będą cykliczne, będą one się odbywały raz na kwartał już przez cały czas. Naszym celem przede wszystkim jest zainspirowanie mieszkańców, społeczności do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za własne życie, nie marudzić, nie stękać, nie szukać dziury całym, nie obwiniać innych za to, że nam się nie powodzi, tylko tak naprawdę wziąć, ruszyć tyłek, wziąć się do roboty, bo naprawdę można wiele zrobić. Do grona naszych ambasadorów należą właśnie osoby, które są stąd i są dowodem na to, że to jest możliwe, że da się zrobić. Mamy wice, wicemistrza Europy strongmanów Tomka Kowala, mamy Kasię Krzeszowską, Miss Polski dwa tysiące dwanaście, mamy mistrza świata trików piłkarskich Krzysia Golonkę, et cetera, et cetera. Więc jest wiele osób, które tak naprawdę są żywym dowodem na to, że można. Ja zarówno, jak i Tomek Michałowski, my jesteśmy również osobami, które do czegoś doszły. Też pokazujemy, że da się, że naprawdę wspólnie możemy zrobić więcej. Więc to jest jak gdyby cel naszego, naszego projektu. No chcemy pokazać, że jest fajnie. W tym tygodniu, myślę, i w przyszłym będą również wchodzili jako nasi ambasadorzy ci, mamy nadzieję, duzi przedsiębiorcy z Nowego Sącza, ponieważ tak naprawdę Nowy Sącz jest świetnym miejscem, w którym no, są ci najbogatsi, prawda? Więc to, to też jest, jesteśmy z tego dumni. Chcemy również promować Sądeczyznę jako miejsce, w którym warto żyć. Jest to świetny adres, naprawdę można coś zrobić. No, ja powiem tak, drogi słuchaczu, jeżeli ty chcesz, żeby coś się zmieniło, mówisz, że fajnie by było, żeby masz jakiś pomysł, żeby ktoś się zaangażował i pomógł ci, no to tak naprawdę najpierw sam musisz coś zrobić. No tak jak powiedział Gandhi, bądź zmianą, której szukasz w świecie. Więc no my zachęcamy do tego, żeby się zaangażować, żeby coś zrobić, a nie czekać, aż przyjdzie góra do Mahometa. E, powiem jeszcze tyle, że tak naprawdę my do, zbieramy środki na ten projekt, ponieważ my siebie dajemy całkowicie za darmo. Te eventy będą darmowe, dostępne dla każdego. Celujemy w ludzi młodych, ponieważ tak naprawdę no to jest, powiedziałbym może tak, świeży narybek na zasadzie, że ten umysły jeszcze są bardziej otwarte i my chcemy zainspirować, żeby od lat najmłodszych właśnie iść do przodu, żeby robić coś, no bo przecież tak naprawdę kiedyś Tomek Michałowski fantastycznie to ujął, że no dzisiaj patrzymy na naszych przedsiębiorców, prawda, rodzimych i mówimy, wow, im się powiodło, rewelacja, mają tyle pieniędzy, piękne biznesy, ale nikt nie widzi tego, że oni zaczynali kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, że tak naprawdę to jest ogrom pracy, więc my celujemy w tych ludzi młodych po to, żeby oni już dzisiaj zaczęli, wzięli tą odpowiedzialność za własne życie i żeby Oni realizowali swoje cele. My oczywiście na tych eventach będziemy asystować. My chcemy pokazać, co tak naprawdę trzeba zrobić i dać narzędzia do tego, żeby tą zmianę zaimplementować. Natomiast no, tego, to zaangażowanie też musi się objawić w ten sposób, że my dajemy siebie, prawda, każdy z ambasadorów, dajemy siebie całkowicie z sercem, ale potrzebujemy środki, no bo do każdego tak naprawdę projektu środki są potrzebne, więc na platformie polak potrafi kropka p l projekt Lepsza Rzeczywistość jest właśnie nasz projekt i tam zbieramy środki, które jak się wpłaci, można również wygrać świetne nagrody. I to naprawdę nie są duże kwoty, bo to może być dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych. Bardzo różnie ludzie wpłacają. Powiem e, zabawną rzecz. W tym momencie mamy około sześćdziesiąt osób, które nas wspierają, co jest bardzo fajne. I są to też osoby już nie tylko z Nowego Sącza. Są to osoby z Wrocławia, z Wielkopolski, no z różnych rejonów i wpłacają czasami po trzysta złotych, ponieważ ta idea jest dla nich fajna. My chcielibyśmy, żeby ci ludzie właśnie tutaj z Sądecczyzny, żeby to oni się zaangażowali. Bo to nie chodzi nawet o to, że jest to dziesięć złotych czy dwadzieścia, tylko to jest właśnie ten, ta cegiełka, ten krok, żeby ruszyć tyłek, żeby coś zrobić, bo jeżeli w przyszłości, słuchaczu, będziesz chciał, żeby tobie ktoś pomógł, to najpierw musisz pomóc ty. Więc do tego tak naprawdę zachęcamy, żeby coś zrobić. Do dwudziestego siódmego czerwca zbieramy środki. No i my nie mamy wątpliwości, te środki uzbieramy na pewno i my to zrobimy, ponieważ to nie jest nasza mrzonka. Robimy to, koniec. Dodam jeszcze, że do naszych ambasadorów właśnie w dniach ostatnich do, dołączyła Miss Wrocławia dwa tysiące czternaście i również Miss Wielkopolski dwa tysiące czternaście. Także no, ludzie do nas piszą, ponieważ powiedzieli, że idea jest naprawdę rewelacyjna, a ja serdecznie zachęcam do tego, żeby ruszyć tyłek, żeby być z nami, bo naprawdę razem możemy więcej. Więc jeszcze raz powtarzam, Polak potrafi, projekt Lepsza Rzeczywistość. Słuchajcie, no nie siedźcie założonymi rękami, tylko wesprzyjcie nas, razem zrobimy wielkie rzeczy.
Powiedzmy w takim razie, co będzie się działo podczas tych eventów. Czy macie już jakieś scenariusze?
Z doświadczenia mojego dosyć bogatego powiem, że zawsze trafiamy w potrzebę osób. I to nie tylko młodych ludzi, ale i również w biznesie wszędzie trafiamy w potrzeby, więc powiem tak, eventy te, co będą, które, które będą się odbywały kwartalnie, one będą na zasadzie inspiracji. I najważniejszym krokiem dzisiaj, mogę śmiało powiedzieć, jest w życiu każdego człowieka jest to, żeby odnaleźć tak naprawdę, co jest moim celem, ale również zadanie sobie pytania, gdzie jestem dzisiaj? No bo dobrze, wiem już gdzie, dokąd zmierzam, ale gdzie jestem dzisiaj i co jest mi potrzebne, żeby do tego celu dojść najlepszą drogą, łatwo i naturalnie. Więc naszym zadaniem jak gdyby będzie to, żeby pokazać po pierwsze, że Sądecczyzna jest świetnym miejscem, tu można dużo zrobić. Będą nasi ambasadorzy, którzy są żywym dowodem na to, że da się zrobić, więc jest to taki boom inspiracji i motywacji, ale również będą fantastyczne narzędzia. My będziemy trafiali do każdej osoby i będziemy chcieli dać te narzędzia, żeby okej, dzisiaj jesteś w tym miejscu, co potrzebujesz, żeby iść do przodu. I małymi kroczkami, powoli, powoli. I my będziemy po to, żeby asystować. Oczywiście jest warunek. No jest ich kilka. Pierwszy to jest absolutny zakaz stękania. Ktokolwiek ma zamiar przyjść, marudzić, narzekać, Nie. My chcemy ludzi, którzy są nastawieni pozytywnie, którzy chcą powiedzieć koniec z gadaniem, robię, więc to jest pierwszy warunek. Drugi, no trzeba dać coś od siebie, bo dzisiaj każdy dobry trener, żaden z nas nie da gwarancji. Tak naprawdę my damy świetne narzędzia, świetną wiedzę, naprawdę mnóstwo rzeczy, ale jeżeli ty nie wykorzystasz tej wiedzy, to nic się nie zmieni. Więc my chcemy wspierać, asystować, ale koniec końców praca jest w twoim narożniku, oczywiście z naszą pomocą, no i to tak naprawdę podczas eventu będziemy chcieli robić i co kwartał coraz to nowe rzeczy. Na pewno będzie coraz większe grono ludzi, ja w to nie wątpię, którzy będą się angażować, no i myślę, że to będzie na zasadzie kuli śnieżnej, tak naprawdę, że pierwsze osoby, które do nas przyjdą i już będą miały jakieś efekty, przyciągną inne i tak dalej, i tak dalej, więc chcemy rozbudować potężną społeczność ludzi, którzy są aktywni w każdym aspekcie, którzy po prostu coś robią z nami.
Tomasz Michałowski, Stowarzyszenie dla Miasta.
Stowarzyszenie dla Miasta jest współtwórcą tego projektu, a Vantago to jeszcze Tom, Tomek nie powiedział, ale to oznacza zacznij zwyciężać. To zacznij zwyciężać oczywiście może być w różnych aspektach, bo każdy potrzebuje co innego. Dla jednego zwycięstwem będzie to, że nie wstał lewą nogą, tylko z uśmiechem wyszedł do pracy. Dla drugiego zwycięstwem będzie to, że przełamie się i może znajdzie lepszą pracę i będzie więcej zarabiał. Każdy ma zupełnie inne oczekiwania i na pewno te pierwsze takie spotkania będą troszeczkę takie ogólne, bo, bo tam będą ludzie z bardzo różnymi problemami, w bardzo różnym stopniu rozwoju osobistego. Potem na pewno będziemy tą społeczność nieco segregować, prawda? Że osoby, które potrzebują być może więcej pomocy w jakimś innym aspekcie, będą na innym spotkaniu, osoby, które potrzebują pomocy w jakimś innym zakresie, będą w jakimś innym gronie, dlatego to na początku te spotkania będą bardzo ogólne, bo musimy zobaczyć, kto jakiej pomocy potrzebuje. O co nam też chodzi w tym projekcie? No chcemy po prostu, żeby sądeczanie zaczęli się więcej uśmiechać. Ja nie wiem, czy wiecie, ale żeby się uśmiechnąć, twarz potrzebuje użyć siedemnastu mięśni. Jak się smucimy, potrzebuje użyć czterdziestu trzech. Dlatego nie męczmy się i po prostu częściej się uśmiechajmy. To jest ważne, żebyśmy szli ulicą, uśmiechali się, cieszyli się z tego, co mamy. Oczywiście my się zawsze porównujemy do kogoś, że w Polsce, że w Nowym Sączu jest źle, ale jeżeli porównamy się do jakichś krajów afrykańskich, przypuśćmy, okaże się, że my mamy świetnie.
Do kogo tak naprawdę skierowany jest ten projekt?
Projekt jest absolutnie skierowany do wszystkich, natomiast my jakby, może niesłusznie, zakładamy, że jednak procentowo najwięcej będzie osób z tego młodszego pokolenia, ale Tomek tutaj jeszcze nie wspomniał, bo rzeczywiście ta platforma cyfrowa nie jest jeszcze dokończona, ale jakby jednym też z wymogów, żeby można było wziąć udział w tych eventach szkoleniowo-rozrywkowych, będzie konieczność rejestracji się poprzez właśnie tą platformę internetową. Ale za tym też będą szły określone korzyści, bo my wówczas będziemy mogli do, do osób, które wypełnią nam ankiety, też przekierowywać pewne ważne dla nich informacje. Jeżeli będą też, chociażby będziemy mieli wiedzę, że w mieście się dzieją takie a takie imprezy, a ktoś zaznaczy Ja jestem fanem rowerów i, i wiemy, że będzie na przykład kryterium kolarskie, wówczas wyśle, wyślemy informację. W tym dniu, o tej o tej godzinie w Nowym Sączu, czy w Rytrze, czy w Piwnicznej odbywa się taka impreza. Czyli oprócz tego będziemy jeszcze generować dodatkowe inne korzyści właśnie za pomocą tej a, platformy. Także każdy, kto będzie szukał jakiejś pomocy, ją znajdzie, ale tak jak powiedział Tomek, my chcemy też to robić po prostu tylko i wyłącznie dla tych osób, którym się coś chce. To osoby, które chcą narzekać, użalać się nad sobą, one nie mają czego szukać.
To powiedzmy na koniec jeszcze, dlaczego warto wziąć udział w tym projekcie.
To jest świetne pytanie, to, ale to jest pytanie retoryczne. No oczywiście, że warto, no bo powiem tak, z mojego doświadczenia dzisiaj spotykam tak wiele osób, pracuję z wieloma biznesami i non-stop słyszę jedno, że kurczę, no ten to ma fajnie, ten to ma fajnie. Ale człowieku, obudź się, bo ty też możesz mieć fajnie. A my chcemy tak naprawdę ten podstawowy cel, my chcemy pokazać właśnie, że to jest możliwe. To nie jest jakaś magia, to nie jest łut szczęścia. To trzeba wypracować, ale z nami będzie to o wiele łatwiejsze i nawet jeżeli jesteś już na pewnym poziomie mentalnym, nawet jeżeli już jesteś blisko tego celu, fajnie, przyjdź i pokaż innym. Bądź u nas jako przykład. Ty niekoniecznie musisz się z nami rozwijać. Te drzwi, tak jak powiedzieliśmy, są otwarte absolutnie dla każdego. To może być, ja na szkoleniach czasami mam osoby, które mają po sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat i to są rewelacyjne osoby. Wydawałoby się, że ktoś w takim wieku już ma schemat, schematy utarte myślowe i koniec. Nie. Każdy, absolutnie każdy może, ale trzeba mieć chęć. Jeżeli dzisiaj ktoś do nas przyjdzie od września na event, on może przyjść, zobaczy, to nie jest dla niego okej, super, może iść gdzie indziej, ale może się okazać, że to jest wow, to jest coś dla ciebie i że możesz pomóc też innym. No i teraz zastanów się, bo jeżeli będzie to pięć osób najpierw, później dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, to w końcu wreszcie przełamiemy to, co Tomek powiedział i może zaczniemy fajnie wspólnie działać i wreszcie pokażemy ten Nowy Sącz jako miejsce, w którym jest naprawdę mega power i motywacja i niech inni przyjeżdżają do nas uczyć się od nas, bo mamy co pokazać, a nie żeby mówić ciągle, żebyśmy my mówili, o Boże, byłoby fajnie, gdyby to, gdyby tamto. Nie, bzdura. Ruszamy tyłek, robimy i to jest nasz cel. Jeżeli chcesz coś zmienić, bądź z nami. Nie chcesz, też jest okej.